Do 22 października w Galerii Miejskiego Domu Kultury można oglądać wystawę zatytułowaną Plastykowe ludziki. Pomysłodawcą i koordynatorem projektu artystyczno-integracyjnego Plastykowe ludziki jest Marek Olszyński.
Jest bardzo według mnie, powiem bezczelnie, dobra. Tutaj raczej nie ma złych prac. To są takie wizytówki, autoportrety poszczególnych artystów i myślę, że jej wartość to jest również ta wartość, że tak jak na pewien sposób sprawdzamy siebie po latach, co robimy i jak wyglądają nasze prace.
Uroczystego otwarcia wystawy dokonali w ubiegły piątek zastępca burmistrza Michał Mglej, kierownik artystyczny MDK Adam Opałka, a także kurator wystawy Dariusz Gamracy.
Ta wystawa miała cel taki, by właśnie po wielu latach, po 37 latach, tu z niektórymi się nie widziałem, a dzisiaj są, czas najwyższy, żeby się spotkać na płaszczyźnie wspólnej wystawy. Wystawa miała być z naszego rocznika, koledzy i koleżanki z naszego rocznika, plus artyści, koledzy, absolwenci z młodszych roczników i z całym szacunkiem starszych kolegów.
Wystawa składa się z kilkudziesięciu prac, których autorami są właśnie absolwenci Państwowego Liceum Sztuk Plastycznych w Jarosławiu. To m.in. grafiki, obrazy olejne, akwarele, rzeźby gipsowe i drewniane, ceramika. Uroczysty wernisaż, na który przybyli autorzy prac, jak również znajomi i przyjaciele, uświetnił występ wokalny Marceliny Gamracy.
Jak para zmieniam stan, unoszę się do chmur, spadam kulami gradu, topnieję u twych stóp. Jak para zmieniam stan, unoszę się do chmur, nic nie zatrzyma mnie. Powiedz tylko, że chcesz, będę twój.